Jonatan Dunkel. Apokalipsa. Proroctwa Pisma Świętego o czasach końca. Wydanie dziewiąte. Warszawa 2015. Czyta Jan Tuzin.
Rozdział 14. Cel uświęca środki? W XVIII wieku król Ludwik XIV, podjudzony przez jezuitów, rozkazał wszystkim protestantom opuścić Francję, a ich kościoły zburzyć. Ci, którzy w porę nie uciekli, trafili na galery, a ich dobra skonfiskowano. Król otrzymał za to w podzięce medal i pochwały od papieża, który przyrównał go do Konstantyna Wielkiego, gdyż ten jako pierwszy użył świeckiego ramienia, aby w imię Kościoła zabijać heretyków. Francję opuściło wtedy przynajmniej 400 tysięcy najlepiej wykształconych obywateli. Ich jedyną winą było odrzucenie autorytetu papiestwa i niebiblijnych dogmatów. Swoimi talentami, wiedzą i rzetelną pracą wzbogacili Anglię, Holandię, Niemcy i Amerykę Północną. Za to francuskie ośrodki przemysłu opustoszały i podupadły. Ogromny wpływ na rządy we Francji uzyskali wtedy jezuici. Zakon ten zorganizował były żołnierz Ignacy Loyola. Papież zatwierdził zakon jezuitów w 1540 roku. Składają oni papiestwu ślub bezwzględnego posłuszeństwa, a że służyli jako szpiedzy papieża, ten zalecał ich jako spowiedników katolickim królom i książętom, co dawało przystęp do ich sekretów i pozwalało na skuteczne intrygi. Jezuici starali się przechwycić szkolnictwo w krajach, w których działali, aby mieć wpływ na umysły przyszłych pokoleń. Ignacy Loyola powiedział: „Dajcie mi chłopca w wieku 7 lat, a będzie mój na zawsze”. Sprawdziło się to w życiu Zygmunta III Wazy, który był wychowankiem jezuitów. Zygmunt był synem szwedzkiego króla Jana III Wazy i Katarzyny Jagiellonki. Jego wychowawca, jezuita Stanisław Warszewicki, wierny niepisanej zasadzie swego zakonu, cel uświęca środki, sam dobrowolnie prowadził go na nabożeństwa luterańskie, aby mógł objąć rządy w luterańskiej Szwecji, gdyby zawiodły plany posadzenia go na tronie polskim.
Kiedy Zygmunt został królem Polski, plany jezuitów ziściły się, bo nie zareagował, gdy podjudzony przez nich tłum palił i burzył kościoły protestanckie w Krakowie. Król zabawiał się grą w piłkę, nie racząc posłać straży, aby przeszkodziła bezprawiu i zapobiegła ludzkiej krzywdzie. Niedługo potem przyszła kolej na Poznań. Historyk Wacław Sobieski napisał: W Poznaniu na kazalnicy Piasecki, jezuita, podżega tłum do palenia zborów innowierczych. Nie chce magistrat, nie chce rada miejska, ty tedy ktokolwiek jesteś z ludu, pójść z dymem i w popiół zamień wszystkie bóżnice heretyckie. I tak się działo. Historyk Michał Bobrzyński napisał o Zygmuncie III w Dziejach Polski. Mógł stać się najznakomitszym szermierzem Kościoła, ale musiał stać się najgorszym politykiem, najgorszym stróżem doczesnego dobra państw zdanych na jego pieczę. Nie dla dobra i pomyślności Polski związał się też z katolickimi Habsburgami, lecz dla walki z protestantyzmem poza granicami kraju. Przyjął polską koronę przede wszystkim w tym celu, ażeby oparłszy się na potężnej, a przeważnie katolickiej Polsce, protestantyzm szwedzki przemocą obalić. Wielkim bodźcem dla polityki Zygmunta byli dawni jego nauczyciele, jezuici, którym i teraz bezwzględnie zaufał i zupełnie się poddał. Polska, przerzucając się teraz na ściśle katolicką podstawę, miała stać się warowną twierdzą do odzyskania krajów i narodów od Rzymu odpadłych. Wiążąc się z Habsburgami, miała im Polska dopomóc do zgniecenia protestantyzmu w Czechach, Węgrzech i Rzeszy Niemieckiej. Dopomagając Zygmuntowi w prawach do jego szwedzkiej korony, miała Szwecję do kościoła rzymskiego nawrócić. Mieszając się w sprawy wewnętrzne Moskwy, miała i tam katolicyzm zaszczepić. Polska w rękach Zygmunta III do szwedzko-katolickiej polityki była tylko wygodnym narzędziem, o którego los tak dalece się nie troszczył, że z Anną, arcyksiężniczką austriacką, zawarł małżeństwo. Pomoc Habsburgów dla utrzymania się na tronie szwedzkim odstąpieniem im Polski, czy to po swojej śmierci, czy też nawet za życia, pragnął sobie okupić i w tym celu tajemne z nimi zawierał umowy. Była to już otwarta zdrada kraju, który go na swój tron dla obrony swoich interesów powołał. Tyle Michał Bobrzyński. Zakon jezuitów pchnął Polskę w objęcia Habsburgów, co przyczyniło się do rozbiorów. Jezuici gotowi byli nawet poświęcić dobro Rzeczypospolitej dla błahej nadziei nawrócenia Rosji.
Napisał historyk Jan Szujski w swoich dziejach Polski. Wciągnęli Polskę w kosztowną i niepotrzebną wojnę ze Szwedami, którą Sienkiewicz barwnie, lecz nieprawdziwie opisał w Potopie. Ze zdrajców Polski, takich jak przeor klasztoru na Jasnej Górze ksiądz Kordecki, niedoinformowany Sienkiewicz uczynił bohaterów narodowych, zaś protestantów ukazał tendencyjnie jako heretyków i wrogów narodu polskiego. Polscy protestanci nie byli nigdy elementem wrogim ani obcym, choć oczywiście czarne owce trafiają się w każdym kościele. Przeciwnie, z ich grona wywodzili się najzacniejsi patrioci. Dość powiedzieć, że to od protestanta wyszły słowa. Polacy nie gęsi też swój język mają, zachęcające do używania polszczyzny zamiast makaronizmów. Mikołaj Rej, Jan Ostroróg, Andrzej Frycz Modrzewski i inni protestanci byli twórcami złotego wieku kultury polskiej. Nie przypadkiem, mimo że naród był wtedy w większości katolicki, do Sejmu i Senatu w 1573 roku wybrano tak wielu protestantów, że stanowili w nim większość. Nie uważano wtedy, że Polak to katolik. Tego demagogicznego hasła zaczęli używać jezuici w czasie, kiedy członkowie ich zakonu w Polsce pochodzili przeważnie z Hiszpanii. W tym czasie w Polsce na posłów i senatorów wybierano tych, którzy byli najlepsi, niezależnie od ich religijnych przekonań. Dzięki temu mieliśmy wtedy złoty wiek, a Polska była czołową potęgą militarną i gospodarczą Europy, sięgając od morza do morza. W XVI wieku władcy polscy nie byli sługusami papieża, lecz kierowali się dobrem narodu. Kiedy to się zmieniło, Polska podupadła. Do zaprzepaszczenia dziedzictwa Złotego Wieku przyczynił się zakon jezuitów, których pod koniec XVI wieku sprowadził do Polski fanatyczny wróg reformacji kardynał Hozjusz. Przynieśli z sobą nieznane w tolerancyjnej Polsce podstępne metody działania. Na przykład przebrani w góralskie guńki podżegali motłoch do palenia protestanckich zborów, bibliotek i szpitali. Ich seminarzyści bezcześcili protestanckie cmentarze, a protestantów przymuszali do klękania przed katolickimi procesjami. A gdy ci nie chcieli, wywoływali na ulicach burdy, zrzucając winę za nie na innowierców. W ten sposób siali podziały i uprzedzenia w Rzeczypospolitej. Celem tych intryg było ograniczenie swobód innowierców, a potem przejęcie ich szkół. Wysiłki te zakończyły się powodzeniem na przełomie XVII i XVIII wieku, kiedy jezuici zdominowali szkolnictwo, a z Polski wygnano braci polskich, ograniczając swobody innych mniejszości religijnych.
Dopóki jezuici mieli jeszcze konkurencję na polu edukacji ze strony uczelni protestanckich, ich szkoły stały na wysokim poziomie. Ale pod nieobecność wygnanych z kraju Arian i uciskanych protestantów zdominowali szkolnictwo na każdym szczeblu, po czym stopniowo zmieniali program na coraz bardziej ograniczony i zacofany. Z ich szkół zaczęła wychodzić szlachta o wąskich horyzontach, której warcholstwo i skorumpowanie pozwoliło sąsiadującym krajom kupować liberum veto i hamować reformy pożyteczne dla Polski. Ignacy Chrzanowski tak o tym napisał. Ogłupieniu politycznemu towarzyszył straszliwy upadek moralności społeczeństwa, nieodłączny od ciemnoty. Łapownictwo senatorów, posłów, sędziów, urzędników stało się chlebem powszednim. Religijność krzewiona po kościołach, szkołach i domach przez ciemne i niemoralne duchowieństwo wyradzała się, schodziła coraz to wyłącznie na bezduszną dewocję. A posty i dyscyplinowanie się, na pielgrzymki, na koronowanie cudownych obrazów Matki Boskiej, na uczęszczanie do kościoła nie dla prawdziwego nabożeństwa, tylko dla zwyczaju lub ciekawości. Resztki tolerancji religijnej zanikły. Sprawdziły się obawy Wacława Potockiego. Z Arianami załatwiono się już w wieku XVII. Teraz wzięto się za wszystkich w ogóle innowierców, których prześladowano, usuwano z izby poselskiej, nie dopuszczano do urzędów, nie poszła w las nauka jezuicka. Nie darmo uczyli księża, że Bóg za to tylko Polskę karze, iż cierpi u siebie protestantów. Tyle Ignacy Chrzanowski. Według sianej przez ówczesnych jezuitów demagogii, gdy na początku XVIII wieku rozprawiano się z protestantami, Polska miała wznieść się na wyżyny rozwoju ekonomicznego i duchowego ze względu na domniemane wielkie błogosławieństwa Boże. Stało się, jak wiemy, na odwrót. Stawianie interesów Kościoła nad interesami narodu przyniosło rozbiory w tym samym wieku. Przyszedł czas, kiedy wszędzie poznano się na jezuickich knowaniach i ich notorycznym braku lojalności wobec goszczącego ich narodu, gdyż okazywali ją tylko swojemu zakonowi oraz papiestwu. Z Portugalii wyrzucono ich w 1759 roku, z Francji w 1764 roku, z Hiszpanii w 1767 roku. W Polsce ich zakon został rozwiązany w 1773 roku, a jego dobra przekazano Komisji Edukacji Narodowej. Dobrze by się stało, gdyby część dóbr przekazanych lekkomyślnie Kościołowi przez państwo mogło posłużyć szkołom i szpitalom.